Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie film, którego bardzo dawno, bardzo <laughs> dawno nie było, a mianowicie haul. Po moim makijażu widać, że raczej jest już wieczór. Słuchajcie, zaczynam kręcić ten film i dochodzi 22, więc no przepraszam, jest trochę wymęczony, ale nosiłam go cały dzień. Ale nie o makijażu dzisiaj mówimy, tylko o nowościach, w sensie nowościach u mnie, o może tak. Chociaż niektóre z tych rzeczy są takimi, wiecie, nowościami, nowościami. Natomiast część jest taka po prostu, że kupiłam sobie, o, bo mnie coś tam, wiecie, w nich ujęło. I teraz tak, to co tutaj mam, to są kosmetyki kupione na przestrzeni, wiem, 3 miesięcy, 4 może, no mniej więcej. W każdym razie na przestrzeni kilku miesięcy. Mam też część taką nową zakupową, której Wam nie pokażę, a to dlatego, że niedługo wymyśliłam tak sobie, że niedługo zrobię Wam rozdanie z okazji, wiecie, 1 czerwca, więc to będą kosmetyki niespodzianka, zobaczycie je dopiero w rozdaniu. Natomiast te, które Wam pokażę dzisiaj, to są po prostu takie moje do testowania. O, okej, lecimy. Jest po prostu wszystko, od balsamów do ust, po paletki cieni i tak dalej. Dobra, już Wam pokazuję, co mam. I może ponieważ ja to mam tutaj wymieszane bardzo, to nie będę pokazywać tak jakoś partiami typu bazy i podkłady i tak dalej, tylko tak co mi w rękę wpadnie. O, no to mam i ja, czyli sławny już <laughs> puder z Bell. Nazywa się Wow Illumi Set Powder i to jest puder rozświetlający do twarzy i ciała. I tutaj Wam chciałam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że daliście mi info, że coś takiego się pojawiło. Bardzo dziękuję. I również dziękuję za info, że te oto bazy są obecnie w Rossmannie w promocji. Dosłownie, to jest zakup z wczoraj. W momencie jak kręcę film, dziś mamy czwartek, 14 maja i obecnie one są w promocji, kosztują 12 zł, więc jeśli też je uwielbiacie tak jak ja, no to przekazuję informację, że są do kupienia taniej, bo no w cenie regularnej to 17 coś tam kosztują z haczykiem, więc no można troszeczkę taniej. Także bardzo dziękuję za informację, to są dwie pierwsze nowości. Mam bardzo fajne duo z Sensique, tutaj jest puder brązujący i rozświetlacz, nazywa się to Perfect Duo. No i cóż, i to jest 01 Sunny Day, ale muszę Wam powiedzieć, że no niby to ma numer i jakąś tam nazwę koloru, w sensie zestawienia kolorystycznego, ale w szafie Sensique były tylko jedne te paletki, w sensie jedna wersja kolorystyczna, więc no niby 01, ale tylko ta jest. Bardzo jestem ciekawa, jak to się sprawdzi, dlatego że oni te rzeczy do makijażu twarzy robią naprawdę bardzo fajne, taniutkie, a fajne. I to kupiłam w drogerii Natura. O. A teraz taka nowość. Mam tutaj trzy cienie, takie pojedyncze z Inglota, czyli z firmy, którą uwielbiam. I to są cienie z, no, w miarę nowej serii, takiej brokatowo-holograficznej. One oczywiście są wszystkie zabezpieczone, więc na razie swatchy Wam nie zrobię, ale generalnie te kosmetyki będą się w filmach pojawiać, więc na pewno swatche zobaczycie. Tutaj mam taki jasno-złoty, szampański kolor i to jest 711 Enjoy Life. Kolejny to 713 Party Rocker i to, jeśli dobrze pamiętam, to jest chyba taki tak, to jest fiolet. One wszystkie są takie bardzo, bardzo intensywnie błyszczące, intensywnie połyskujące, takie Czasem duochromatyczne, czasem troszkę holo. To jest kontynuacja serii, która już się kiedyś pojawiła. Ja Wam ją nawet na kanale pokazywałam, więc dokupiłam sobie po prostu kolejne trzy kolory. A tych nowych kolorów w ogóle też jest 10. Tylko część z nich to są takie różne odcienie brązów, beży, złota, takie powiedziałabym, że trochę oczywiste, więc ja sobie wybrałam te, które mi po prostu w oko wpadły. A trzeci to jest 714 Shake That i to chyba była zieleń, ale no nie pamiętam już. No taka pistacjowa zieleń. Coś takiego. Zieleń połyskuje, tak, ma takie zielono-morskie kolory. O, bardzo piękna jest. Chociaż tutaj wygląda tak delikatnie i tak powiedziałabym pistacjowo, ale ten kolor nałożony na skórę daje taki nieoczywisty połysk. Piękne są te cienie w ogóle. Ok, to jeśli chodzi o Inglot, co mi tu w rękę wpadło? Podkład kryjąco-dotleniający 103 Light Beige i to AA Oxygen Foundation, idealne krycie, świeża skóra i tak dalej, i tak dalej. No też w jakimś teście tam będzie. To oczywiście nie jest nowość, bo on już na półkach w Rossmannie jest od jakiegoś czasu dość długo, ale był w promocji i kosztował, uwaga, 11, no 12 zł, więc postanowiłam kupić i przetestować. Również w ręce wpadły mi nowości z Wibo i to są takie no w miarę świeże kosmetyki, no zresztą zobaczcie, to są takie nowości, nowości. Tutaj mam puder pod oczy do utrwalania korektora, nazywa się to Under Eye Hydrating Setting Powder. W takim kwadratowym opakowaniu i tutaj mamy 5,5 grama. Natomiast to jest przepiękny, przepiękny rozświetlacz, nazywa się Flawless Goddess Baked Shimmer. Wygląda tak. No, wygląda ślicznie. No, ponieważ to są w miarę nowe kosmetyki, w sensie niedawno kupione, no to akurat tutaj swatchy nie robiłam, no bo teraz raczej się testerów nie dotyka, ale wydaje mi się, że kolor będzie piękny. Też oczywiście w jakimś tam filmie się pojawi. Zresztą słuchajcie, niedługo, być może nawet po tym haulu zrobię jakiś pierwszy test, żebyście zobaczyli trochę tych nowości. No na pewno się będą pojawiały. Kolejna rzecz, o! To też jest w miarę nowe, to jest po prostu coś cudownego. Baza i taki lekki podkład. Baza Makeup Academy Silky Petals, kaszmirowa baza pod makijaż z nićmi piękna. I pięknie ta baza wygląda. I tutaj jest też taka świeżynka, to jest seria również Makeup Academy. Podkład Vege Flumi, fluid mineralny rozświetlający. Ja mam tutaj odcień najjaśniejszy, w ogóle trzy kolory się pojawiły i ten to jest jasny beż 01. On ma tutaj jakiś sok z truskawki, jakieś tam, wiecie, fajne właściwości, no ale to oczywiście się bardziej wczytamy przy teście. Na razie Wam tylko pokazuję, że coś takiego będzie. I tak sobie myślę, że te dwie rzeczy do testu dołączę, bo one mi tak jakoś do siebie pasują, są takie ładne, letnie i lekkie. O. <laughs> Dalej, jeśli chodzi o takie rzeczy rossmanowe, o właśnie tutaj właściwie nie powinnam Wam już chyba pokazywać tej paletki, bo już ją gdzieś tam kiedyś widzieliście. Na pewno w akcji widzieliście jej mniejszą siostrę, która się tak średnio sprawdziła. No ale Wam pokazuję, bo tej jeszcze nie użyłam, nie było jeszcze testu, to też może jakoś tak w miarę na szybko zrobię, żebyście zobaczyli, jak ta się sprawdza.
No zobaczymy, tak jak mówię, tamta była średnia, miejmy nadzieję, że ta się spisze, więc no, paletka cieni z Lovely. I mam też, nie najnowszą już, ale serię z WIBO od Katosu. Tutaj jest rozświetlacz Galaxy. I podane to jest, że to jest do twarzy i ciała z efektem 3D. Jak ja to tworzyłam, to rzeczywiście tam są takie dość duże drobinki, więc ja nie wiem, czy to do twarzy będzie dobre, no ale no zobaczymy. W każdym razie bardzo ładny, taki wiecie, widoczny. No i paletka cieni, a do paletki sobie zajrzymy. W ogóle jak macie coś z tych rzeczy, które Wam pokazuję i używacie sobie już ich, to dajcie znać w komentarzach, co jest fajne, a co nie fajne, z czym trafiłam, a z czym nie. O, ale paletka od Katosu wydaje się bardzo ładna. Tutaj na całym wieczku jest lusterko, więc zasłaniam, a cienie wyglądają tak. To wygląda jak dwa rozświetlacze, przy czym to bardziej rozświetlacz, a to raczej cień do powiek. Tutaj mamy dwa takie błyszczące cienie i dwa, powiedziałabym, takie bardzo, bardzo bazowe, jasno-kawowy brąz i brąz taki przybrudzony, ciemny. Jeśli lubicie błysk, to wydaje mi się, że to może być taka paletka dzienniak. O, mniej więcej. Mam trzy rzeczy, które kupiłam w Hebe. Róż z Catrice z takiej chyba nowej serii Blush Box Glowing Multicolor i to jest odcień 010 Dolce Vita. Taki, wydaje mi się, że to jest mat, taki morelowy, o, coś takiego. Jeśli jesteśmy przy różach, to może na chwilę odbiegnę od tego Hebe i kupiłam ten róż, który mi się bardzo spodobał. To jest jeden z tych trzech najnowszych róży z Eveline i to jest 02 Dahlia. On mi bardzo przypomina koralistę, ale nie robiłam swatchy, no bo tak jak wiecie, niekoniecznie teraz z tymi swatchami, więc po prostu tylko tak na oko, wiecie, zerkam na niego. Jest morelowy, ma taki złoty połysk, więc wydaje mi się, że będzie bardzo podobny. Ten z kolei jest matowy. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o kolor, to będzie bardziej szedł właśnie w pomarańcze. Ten ma troszeczkę nutkę róży w sobie. No i albo to jest mat, albo satyna, ale tak wiecie, na oko, na razie troszkę zgaduję. No i z Hebe. Kupiłam puder brązujący z Hean. Tak sobie uświadomiłam, że Hean, polska marka, a ja jakoś tak, no nie wiem, za bardzo nie kupowałam ich kosmetyków, jakoś tak, nie wiem, omijałam. O, i tutaj mam bardzo ładny puder brązujący. Wydaje mi się, że to jest bardzo ładny kolor. Jak widzicie, puder taki wypiekany. Nazywa się to Sun of Egypt Baked Powder. Wypiekany kremowy bronzer do twarzy i ciała. Umożliwia stopniowanie intensywności opalenizny i konturowania. Dlaczego kremowy? Czyżby on był kremowy? Nie, no pudrowy. Może chodzi tylko o to, że jest taki jedwabisty, no nie wiem. No ale jest to zwykły bronzer w kamieniu, o, tylko wypiekany. Także wydaje mi się bardzo ciekawy. No i ten kolor mnie tak ujął.
Mam również puder. Tutaj było takie tekturowe pudełeczko, ale ono było zwykłe i trochę mi się pogniotło, więc ja po prostu wrzuciłam, ale puder mnie zaciekawił, bo jest to jęczmienny puder w kamieniu. Nigdy nie miałam pudru jęczmiennego. To jest puder, który podobno absorbuje sebum, no i utrwala makijaż, tak matuje makijaż na długo, długo, więc no sprawdzimy, jak on się tam z tym matowieniem zachowa. W środku jest biały, więc no nie wiem. Zobaczcie, biały puder. Ma tutaj taką foliową osłonkę. Ja na razie tego nie wyjmuję. Ok, przetestujemy, zobaczymy, jak się spisze. Ujęło mnie to, że jest to puder jęczmienny. Miałam już pudry bananowe, wiecie, ryżowe i tak dalej. Jęczmiennego nie. Zobaczymy. O, przecudowne, słuchajcie, przecudowne nowości, które zamówiłam na Cocolicie. Mam tutaj róż, taką brzoskwinkę. To jest róż z I Heart Revolution i nazywa się to Soft Shimmer Blusher odcień Peach. No tak. Mam już taki róż tylko z truskaweczką i mam rozświetlacz taki z bananami. Tak. Jest jeszcze rozświetlacz z ananasem, ale tamte kolory wydają mi się takie bardzo, bardzo złote, że chyba bardziej ten rozświetlacz pasowałby na, nie wiem, taką paletkę cieni, bo rozświetlacz do takiej bladej karnacji to chyba byłyby te kolory za mocne. Tak mi się wydaje, wiecie, no tak na oko przez stronę patrzyłam. W każdym razie mam truskawkę róż, no i teraz sobie dokupiłam brzoskwinkę, bo tamta truskawka jest prześliczna. Więc mam brzoskwinkę, ale najnowsze takie, najnowsze róże, nie, wróć, rozświetlacze, jakie się pojawiły od I Heart Revolution, to są, generalnie mam dwa, ale są trzy. Jest brzoskwinia, jabłuszko i jest jeszcze truskawka, ale jak ja je zamawiałam, to niestety truskawki nie było, była niedostępna, więc no zamówiłam sobie te dwa i już Wam pokazuję, jak one wyglądają. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że to są jedne z największych rozświetlaczy, jakie mam. Tutaj jest ile? 20 gramów, także wow. To jest po prostu <laughs> nie do zdarcia. Ale one bardzo ładnie wyglądają, bo ja tutaj już do środka zaglądałam. Te opakowania mają właśnie kształt owoców, zobaczcie, i pachną owocami. I to pachnie brzoskwinią prześlicznie, bardzo ładnie, tak świeżutko. Zobaczcie, prezentuje się tak. Na razie żadnych swatchy nie robię, bo swatche i tak będziecie mieć w filmach takich makijażowych już. Czyli tutaj mamy brzoskwinkę i od razu dla porównania pokażę Wam to jabłuszko. Jabłuszko ma ciemniejsze kolory, ale generalnie to są kolory na tyle, no niby ciemne, ale na tyle jasne, że do jasnej karnacji w roli rozświetlacza raczej się sprawdzą, tym bardziej w momencie, jak nam się troszkę, wiecie, skóra opali. O, jabłuszko, brzoskwinia i jabłuszko wygląda tak i pachnie jabłkowo. Zobaczcie.
O. Takie dwukolorowe są, jak widać. Brzoskwinia troszeczkę jaśniejsza, no i jabłko. Tutaj jest jaśniejszy nieco kolor, myślę, że to będzie widać i większość jest taka dość ciemna, ale wygląda to na skórze bardzo ładnie i do jasnej karnacji myślę, że się będzie nadawało. Zresztą wiecie co? Popatrzcie. Zrobimy taki mini test. Zobaczcie. Ja co prawda już mam rozświetlacz taki wymęczony na twarzy, ale chcę Wam pokazać ten złoty. Normalnie można nakładać jako rozświetlacz, nie jest za ciemny. No chyba że ktoś ma taką niemal porcelanową cerę, to może wtedy być za ciemny. Dla takich bladziochów jak ja jest ok. Może teraz coś do ust i też to jest Makeup Revolution, w sensie no ta wiecie, rodzinka firmowa Makeup Revolution. Mam tutaj dwie kredki, to jest seria Velvet coś tam, Velvet Kiss, dwa kolory. Pierwszy to jest Cutie, taki różowy i Ruby. Tak jak mówię, swatchy na razie nie robię, będą swatche w filmikach. Mam również dwie pomadki, które mi się bardzo podobały. Tych pomadek jest chyba 6. To jest ta taka diamentowa seria, ja Wam je pokażę z bliska. Mam dwa kolory, jeden to jest Lullaby i drugi to jest Fascinator. No i zobaczcie z bliska. Najpierw przyjrzymy się Lullaby. Popatrzcie, tak wygląda pomadka. No bardzo elegancko, ślicznie to wygląda. Pod spodem mamy naklejeczkę z nazwą koloru i z numerem. A teraz popatrzcie na sam sztyft. Piękny, prawda? No ślicznie te pomadki wyglądają. No i tutaj ten drugi kolor. Ten z kolei wygląda tak. Wiecie co, tutaj też mnie korci, żeby zrobić swatche tymi pomadkami. One są naprawdę śliczne. Ja uwielbiam pomadki w sztyfcie, a jeszcze, wiecie, takie błyszczące. <laughs> Dobra, czyli to jest Fascinator, tak, tak. Zobaczcie, ma taki kolor. To jest dla miłośników błysku. I Lullaby. Śliczne. Jeśli chodzi o usta, to mam również, o właśnie, od Katosu są jeszcze rzeczy tutaj, teraz tak zauważyłam. Mam również pomadkę, bardzo ładny kolor, taka morelka i to jest jeden Andromeda. A to już też Wam zrobię swatch. Andromeda wygląda tak. No ładniutka. Nie wiem, jak to się będzie na ustach zachowywało, tak jak mówię, ja wolę zwykłe szminki, w płynie tak no niekoniecznie, raczej podchodzę jak do jeża, ale ten kolor mi się bardzo podobał, dlatego wzięłam. Do ust, cóż tu jest jeszcze do ust? Mam taki balsam z Catrice. Ten balsam kupiłam w Hebe. Wygląda tak, jest zielony, pachnie, słuchajcie, taką bardzo intensywną miętą. I nie wiem, jak to się będzie na ustach zachowywało, ale tak nałożone na skórę. Jest transparentna ta pomadka, jakoś tam skóry chyba nie barwi.
Chociaż nie wiem, czy koloru nie zmienia. Może troszeczkę różowa się staje tutaj, zobaczcie. W każdym razie tą miętę czuć bardzo i to jest takie niezmiernie świeżutkie. Nie, wiecie co, chyba jednak troszeczkę to barwi na różowo skórę. Zobaczcie, tutaj to jest ten balsam. O, jest taki bardzo gęsty, taki masełkowaty, bardzo gęsty. No więc myślę, że do spierzchniętych ust będzie fajny. Co mi się tutaj dalej w ręce rzuca? O, mam dwie rzeczy z Max Factora nowe. To jest róż taki w sztyfcie. Ja bardzo lubię kosmetyki takie kremowe, w sztyfcie na przykład, bo one pięknie wyglądają na skórze, są takie naturalne i w zasadzie no, na przykład róże wyglądają jak nasze takie prawdziwe rumieńce. Ten może w sztyfcie wygląda tak dosyć intensywnie, <laughs> ale nałożony na skórę, zobaczcie, wygląda tak. No ja tak tutaj się staram delikatnie, ale można oczywiście dołożyć tego koloru trochę. Coś takiego. No tak jak mówię, bardzo naturalnie. Zobaczcie, w sztyfcie, a nałożone na skórę. Także tu troszeczkę może przerażać, ale ten kolor nie jest taki, jest właśnie bardzo taki subtelny i odcień, który ja sobie wybrałam, to jest 001 Dreamy Rose. Kolory były 3. A tu jest jeszcze taka zatyczka. I jeśli chodzi o nowości z Max Factora, to mam jeszcze taki nowy podkład. Podkład wydał mi się bardzo ciekawy, bo jest nawilżająco ochronny, zawiera mleczko kokosowe, ma SPF 20. Mój odcień to jest 02 Fair Light. Lekki podkład pielęgnacyjny. No także przetestujemy, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Myślę, że teraz na te ciepłe dni na pewno nadejdą jakieś słoneczne dni, to jak znalazł, no bo ma filtr, poza tym jakieś tam właściwości pielęgnacyjne. Zakładam, że się spisze. Ostatnio jakoś tak mam szczęście do jakichś nowości z Max Factora, więc myślę, że będzie dobrze. <laughs> Oho, kolejna rzecz z WIBO mi się rzuciła. Takie coś dziwne do brwi z tej serii od Katosu. Brow Liner. Wygląda to tak, wygląda przedziwnie. Zupełnie nie wiem, jak to się będzie zachowywało na brwiach i wiecie, no jak się tym będzie pracowało. Pierwszy raz mam coś takiego. No więc sobie wzięłam do przetestowania. Wygląda to tak. Rozumiem, że ten cienki pędzeleczek umożliwi jakby takie, wiecie, nie jakby, umożliwi precyzyjne dorysowanie włosków gdzieś tam w brwiach, ale nie wiem, czy to będzie wygodne. No w każdym razie przetestuję. Kolor jest mój, kolor jest ok. Mam wątpliwości co do pędzelka, ale trzeba sprawdzić. Następna rzecz. To jest w miarę nowe. Lirene. Pojawiły się 4 bardzo interesujące bazy z Lirene. Ja tutaj mam wersję akurat nawilżająco wygładzającą z lawendą, ale jest też jakaś rozświetlająca, jest matująca, jest taki zielony Shrek, który, wiecie, neutralizuje zaczerwienienia. Tak, są 4 i mają 4 kolory. Nie dojrzycie tego, ale w tej bazie zatopione są takie minimalne, minimalne drobineczki. Ona ma taką jakby perłową poświatę w sobie. Nie wiem, czy to będzie widać. A co tam? Wyciśniemy trochę na rękę. Wycisnę na rękę.
Trzeba trochę popompować oczywiście, bo to jeszcze no, nie było ruszane. O, wyszła troszeczkę, zobaczcie. Wygląda tak. Jest taka liliowa. No i o, właśnie, jak się rozłoży, jak się rozprowadzi na skórze, widzicie? To ma taki perłowy połysk właśnie. No ale po takim dokładnym rozprowadzeniu, jak to wygląda? No tak, ta perłowość znika, ale nie wiem, czy to widzicie, ona pozostawia skórę taką rozświetloną. No fajna jest. I bardzo ładnie pachnie. Pachnie tak, powiedziałabym, kwiatowo, w bardzo elegancki sposób. Super. Sobie tu troszkę dłoń obetrzeć, bo się cała wymazałam. Także baza chyba się zapowiada fajnie. W ogóle te bazy, które tutaj zgromadziłam, które kupiłam, jakoś tak, nie wiecie, zawołały. O, mam nowość i myślę, że to będzie coś fajnego. Nowy podkład od Christian Laurent Face Adapt. Luksusowy podkład korygujący, dopasowujący się do cery. Jak zapewne wiecie, jeśli oglądacie moje filmy, to wiecie, że tę wersję z pipetką podkładu od Christian Laurent uwielbiam. Mam już tutaj, już Wam pokazuję w zapasie kolejną. Uwielbiam ten podkład. To jest jeden z fajniejszych w ogóle podkładów drogeryjnych i jest niedrogi. Ten był oczywiście jeszcze tańszy i bardzo jestem ciekawa, czy ten nowy dorówna temu. Tak jak mówię, ten po prostu uwielbiam. A więc wierzę, że ta nowość też się tutaj spisze. Mój odcień to jest 01 Ivory, chyba to był najjaśniejszy. Jeszcze Wam może tak szybciutko przeczytam, co on tutaj zawiera. Luksusowy podkład nowej generacji zapewnia nieskazitelną, zachwycająco gładką cerę, idealnie stapia się ze skórą i wyrównuje jej koloryt. Ultra lekka, beztłuszczowa formuła chroni przed nadmiernym błyszczeniem. Podkład zawiera aż 60% składników pielęgnujących, m.in. kwas hialuronowy, ekstrakt z goi, wyciąg z bambusa, dzięki czemu długotrwale nawilża i niweluje niedoskonałości. Nowoczesne pigmenty i składniki luminooptyczne doskonale odbijają światło, cera pozostaje świeża i perfekcyjnie wygładzona. I tak dalej, i tak dalej. No i tutaj jest, no wiele dobroci on zawiera, także jestem bardzo ciekawa. No niby taka niepozorna rzecz, drobna, niedroga, a może być perełką. Jeśli chodzi o bazę, o właśnie jeszcze tu mam bazę, to baza, którą znam, której kiedyś używałam i która jest bardzo fajna i ja już to wiem, to jest baza taka kokosowa z I Heart Revolution, Coconut Dream i to jest baza nawilżająca z witaminą C i E. Bardzo pięknie się na twarzy zachowuje, bardzo fajnie pachnie, utrzymuje makijaż, jest taniutka. To była baza, którą zamówiłam razem z kredkami i z tymi jabłuszkowymi różami z Cocolity, także tam jest na pewno dostępna. Myślę, że na jakichś innych stronach typu Minty Shop i tak dalej też można ją znaleźć. No te kosmetyki są takie, wiecie, ogólnodostępne.
Mam dwa nowe korektory, przy czym jednego nie znam w ogóle, drugi znam doskonale. Ten, który znam doskonale, korektor z Lovely. Już go miałam, zużyłam, uwielbiam go. To jest No More Dark Circles Full Cover Concealer. Ja mam jedyneczkę, dokładnie taki sam jak ten, który zużyłam. Przecudownie się to zachowuje pod oczyma. Jest to jeden z lepszych korektorów, jakich używałam. Zachowuje się przepięknie, jak dla mnie nie ma wad, no dlatego kupiłam kolejne opakowanie. I mam tutaj też nowość, taki korektor z gąbeczką, to jest Catrice. Aha, to kupiłam w Rossmannie Novo Lovely, a Catrice w Hebe? Albo ten korektor kupiłam, nie, tak, w Hebe. <laughs> Były trzy odcienie, ja mam odcień 005 i to jest korektor, który ma właściwości kryjące, nawilżające i przeciwzmarszczkowe. Tak jak widzicie, ma małą gąbeczkę. Bardzo jestem ciekawa, jak się sprawdzi gąbeczka. Na pewno będzie w teście. Dalej, mam paletkę, którą już dość dawno w sumie kupiłam w TK Maxie, jak jeszcze wiecie, były sklepy pootwierane i w ogóle przed całą tą pandemią. Paletka od Catrice. Wygląda tak, całkiem uroczo, a w środku przypomina nieco paletki z Benefitu. To jest paleta do makijażu twarzy. Mamy tutaj trzy róże, tu, dwa rozświetlacze i bronzer. Prezentuje się bardzo ładnie, a w ogóle słuchajcie, potłukło mi się lustereczko. O, bo tutaj jest takie ładne lusterko, zobaczcie, w ogóle no, bardzo uroczo ta paletka wygląda. Słuchajcie, kosztowała 20 parę, tak mniej niż 3 dychy, więc wzięłam ją od razu, tym bardziej, że ja lubię palety do makijażu twarzy, bo tak jakby no wszystko jest od razu pod ręką. I ujęłam je tym, że taki fajny zestaw kolorystyczny, no i cena też nieduża. Jeśli chodzi o twarz, to w promocji udało mi się kupić paletę do konturowania od Pierre René, która powstała we współpracy z Amelią Szczepaniak, Shine Me. Kiedyś już dość dawno temu kupiłam paletę cieni, która jest bardzo fajna, sprawdza się. W sumie tak jakoś cicho o tej palecie, a kolorki tam są naprawdę prześliczne. No i teraz kupiłam paletę do konturowania, w której są dwa rozświetlacze i bronzer. Na całym wieczku mamy lusterko, a paleta prezentuje się tak. Tutaj mamy rozświetlacz taki bardziej szampański, tu jest coś z domieszką złota, no i po środku bardzo ładnie wyglądający bronzer, czy też puder konturujący, jak wolicie. Także bardzo się cieszę, że udało mi się na to trafić w promocji. A, promocja obowiązuje cały czas, czyli tak jak wspominałam na początku, mamy dziś 14 maja, to jeśli w najbliższych dniach skoczycie do Natury, to być może się jeszcze na tę promocję załapiecie. Ok, także taka sprawa. I również w promocji udało mi się kupić dwie paletki, na które miałam ochotę od jakiegoś czasu, ale kosztowały prawie 5 dych z niezrozumiałych dla mnie powodów. Paletki z serii Reload od Makeup Revolution, które generalnie są po tam, nie wiem, 20 parę złotych, 24, no tak coś koło 20.
W drogerii Hebe kosztowały prawie 5 dych, po 40 parę. To nie są te zwykłe palety, tylko to są palety z Foil Frenzy i one w tej chwili są też w promocji, kosztują 24 zł. Jedna to jest Fusion, ta taka beżowo-rudawa, natomiast ta czarno-zielona, taka zdecydowanie chłodniejsza, to jest Hybrid. Więc bardzo fajne. Ja tutaj już paluchy umoczę i zobaczymy, jak one się prezentują. Zobaczcie, to jest Fusion. No i tak kilka przykładowych kolorów. W ogóle cienie w tych paletach foliowych, tak je nazwijmy, są bardzo miękkie, takie naprawdę można je nakładać palcem, pędzelkiem, czym tam chcecie. Zachowują się pięknie i pięknie wyglądają na powiekach, dlatego tak polowałam na te palety. Zobaczcie. I tu mamy Hybrid, taka ciemna dość, powiedziałabym taka smoky. Dość ciemna, zobaczcie, takie kolorki tutaj mamy. No i zobaczmy czerń, bo to zawsze jest, wiecie, test. Zresztą no nie wiem, jak czerń zachowa się na powiekach, ale na palcu wygląda ładnie. I może ten fiolet? Bardzo ładnie się te cienie prezentują i na powiekach też pięknie wyglądają. I została mi jeszcze jedna rzecz zakupowa, którą chciałabym Wam pokazać i to też jest taka nowa, nowa sprawa, a mianowicie jedna z tych najnowszych paletek Nabli z serii Cutie, czyli tych malutkich, i ja mam Metropolitan. Paletka, w sensie cienie wyglądają tak. W ogóle sama paleta wygląda przeuroczo, jest ślicznie zrobiona, tak bardzo, bardzo urokliwie, bardzo ładnie, zobaczcie. Przecudne kolory. Natomiast cienie prezentują się w ten sposób. Na wieczku mamy lusterko, a cienie wyglądają tak. O. Tu są dwa maty, natomiast cztery pozostałe cienie, czyli trzy, może to zdejmę, czyli trzy tutaj i ten srebrny, połyskliwy, to są kolory takie błyszczące. To jest w ogóle pierwsza moja paletka, jeśli chodzi o te małe z Nabli. Innych małych nie mam. Bardzo jestem ciekawa, jak się sprawdzi. No też oczywiście gdzieś tam się w makijażu pojawi. Oki, to jest cały mój haul, czyli jakieś tam nowości, które mi się przez jakiś czas udało zgromadzić, a których w większości w filmach nie widzieliście. Mówię w większości, no bo na przykład to jest doskonale znane. Być może gdzieś tam w filmie użyłam też tej bazy, bo ją też dobrze znam, więc no generalnie część to jest tam takie nowości, nowości również dla mnie, których nie testowałam, a część jest znana. Ok, mam nadzieję, że haul Wam się podobał. Napiszcie, czy macie którąś z tych rzeczy, tak jak prosiłam na początku i trafiłam, czy nie trafiłam. Fajny kosmetyk sprawdza się, czy też nie. W najbliższym czasie, być może tuż po tym filmie, ukaże się jakiś tam pierwszy teścik, w którym wybiorę jakąś grupę z tych kosmetyków i po prostu je przetestujemy, zobaczymy, czy się sprawdzają w praniu. Ok, ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się haul podobał. No mam nadzieję bardzo, bo dawno takiego filmu u mnie nie było, wiecie, takiego zakupowo-kosmetycznego. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie, pa pa.